Już Ci mówię, o co chodzi. Zobacz, jeżeli widzisz taki post, każdy rodzic powinien to przeczytać. Mamo, daj mi jeszcze 5 minut i tutaj czytasz sobie, czytasz. Widzisz sobie na przykład taką grafikę, zobacz, tu chłopczyka zmęczonego tutaj, że on już zmarł, rodzice płaczą nad grobem i masz tutaj takie zapytanie, zostaw komentarz, dziecko jest ważniejsze niż ekran. To może być zdanie, które zmieni wszystko. No i tutaj proszę, żebyś zostawił jakiś tam komentarz i zobacz, mnóstwo ludzi komentuje. Inny przykład, zobacz, na stronie Facebooka Jezu ufam Tobie. Tak jak traktujesz to zdjęcie, tak ukształtuje się Twój rok w 2025. No i tutaj masz opis i tutaj masz, zobacz, 13 akurat komentarzy. No i zobacz kolejny przykład. Każda klątwa rzucona na ciebie i twoją rodzinę zostanie dzisiaj złamana w imię Jezusa. Twoje amen zadziała. No i tutaj ludzie oczywiście piszą, bo boją się klątwy, boją się po prostu tego, że coś im się stanie. No a tego typu posty, zobacz, bardzo działają i to powodują, że właśnie algorytmy podłapują tego typu posty, bo dużo w tych postach się dzieje i automatycznie algorytm wysuwa w swoim, można powiedzieć, SEO, pozycjonowaniu ten post no, wysoko, wysoko, wysoko w jakimś tam rankingu swoim. Tu na przykład takie kontrowersyjne zdjęcie, taka grafika i tak właśnie straciłem palec, przyjacielu, zobacz. I jest mnóstwo tutaj, zobacz, udostępnień oraz komentarzy. Komentarze są oczywiście bardzo emocjonalne, no ale to wywołuje i powoduje, że algorytmy podłapują tego typu posty czy rolki, filmy i dalej je udostępniają kolejnym osobom. I tu kolejny przykład, zobacz, jesteśmy Magdalena i Ewa, zwykłe pielęgniarki, tu jest osób i tak dalej. Dzisiaj płakałyśmy na korytarzu, ble, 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 możesz sobie przeczytać. I tutaj komentarz z prośbą, prosimy tylko o jedno. Jeśli to nie za dużo, powiedz cześć Magdalena i Ewa. No i mnóstwo osób, zobacz, tu masz aż 435 udostępnień i 4648 komentarzy. Ludzie po prostu emocjonalnie odpowiadają na tego typu właśnie posty. Pokazałem Ci właśnie przykłady, dlaczego warto używać emocjonalnych haków. I zobacz, tego typu posty z emocjami zatrzymują scrollowanie. Emocje budują więź, więc mnóstwo ludzi między sobą właśnie komentuje, udostępnia. Nie wiem, czy wiesz, ludzie kupują emocjami, a dopiero potem logiką. Napisz proszę w komentarzu, czy ty kupujesz emocjami.